Do przygotowania zrazów najlepszy jest rozbew, rumsztyk lub górna część udźca. Mięso należy opłukać, osuszyć, oczyścić z błon i pokroić na plastry około 1 cm. Plastry mięsa przykryć folią plastikową i rozbić płaską częścią tłuczka lub wałkiem do ciasta. Na zrazy należy nałożyć jeden z farszów z mielonego mięsa, cebuli, grzybów lub razowego chleba. Na farszu można ułożyć słupki słoniny i ogórka kiszonego, a następnie ciasno zrolować mięso. Zrolowane zrazy należy owinąć nitką. Obsmażyć je na tłuszczu i dusić w sosie podanym w przepisie. Przed podaniem zrazy należy wyjąć z sosu, usunąć nitki. Włożyć ponownie do sosu i odgrzać. Tradycyjnym dodatkiem do zrazów jest kasza gryczana lub perłowa, ale można je też podawać z ziemniakami lub razowym chlebem.